I teraz tą nogą hop!
Dobrze, dziadek. Brawo.
Tak kot zamiauczał. A patrz, jak hamuje. Widziałeś? Aż opona za... Ma do tyłu hamulec. I tu ma, i tu ma hamulec.
No, próbujemy, Iguś.
I od razu za pierwszym razem. I ty nie musisz się tam patrzeć. Tylko dalej. I op, op, mocno. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
I tyle razy. I mocno. Mocno tu ciśnij.
Ciśnij, ciśnij. Dobrze, dobrze. Nie jest źle. Nauczy się za chwilę.